Witam Państwa. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Marcin Vogel prezentuje.
Opinie i poglądy przedstawione w programie są tylko i wyłącznie opiniami i poglądami uczestników programu. Opinions and views presented in this program are solely opinions and views of the program participants.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Marcin Vogel prezentuje. Dzisiaj jest 22 września 2021 roku. Dla tych, którzy bacznie śledzą wydania mojego podcastu, rzeczywiście w zeszłym tygodniu nie było tego cotygodniowego odcinka. Zbierałem materiały na właśnie dzisiejsze wydanie, które chciałem, żeby było takie dosyć wyjątkowe, bo temat też jest niebagatelny, a jednocześnie no, tak działa jakoś rzeczywistość, że zostałem jakby zobligowany wręcz do tego, żeby dzisiaj na ten temat zabrać głos. Zostałem zobligowany zachowaniem pewnej publicznie znanej osoby z Polski, niejakiej Krystyny Jandy, aktorki, która no, to, co ostatnio powiedziała, rzeczywiście nie może zostać pominięte milczeniem, aczkolwiek z drugiej strony zastanawiam się, czy zbyt przesadne ustosunkowywanie się do jej wypowiedzi nie jest właśnie dokładnie tym, na czym tej pani zależy, jakby nie było schyłku swojej kariery i swojego życia. Tym niemniej, reasumując, Krystyna Janda dosyć leciwa już, aczkolwiek no, na pewno niepozbawiona talentu polska aktorka, pozwoliła sobie na parę komentarzy ostatnio, które zostały zanotowane w mediach, komentarzy dotyczących osób niezaszczepionych, a mówiąc jeszcze ściślej, wyraziła swoją dezaprobatę, mówiąc delikatnie, na temat osób niezaszczepionych i jakiegokolwiek z nimi obcowania w kontekście oczywiście swojej pracy zawodowej, sądzę. Prywatne życie mnie naprawdę tej pani nigdy nie interesowało. Wypowiedzi tej pani oczywiście są w pewnym sensie jakby w nurcie tego, co się dzieje na temat szczepionek przeciwko COVID-19. Oczywiście jest to wszystko jedna wielka ściema, jak Państwo doskonale wiecie, ale dla mnie fascynujące jest to, że wkroczyliśmy już w kolejny etap naganiania ludzi na ludzi, szczucia ludzi na ludzi, i okazuje się, że możemy liczyć również na naszych polskich celebrytów, żeby wzięli ochoczo w tym udział. Jest to oczywiście bardzo żałosne, jestem ciekaw, do jakiego stopnia finansowane i przez kogo.
Czy naprawdę to już jest kwestia takiej demencji umysłowej, że tym osobom wydaje się to być jak najbardziej poprawne działanie? Tego nie wiem. Zacznijmy jednak od takiego może bardziej historycznego rzutu tego, o czym w ogóle rozmawiamy. Być może dla potomności tych, którzy będą to kiedyś oglądali, nie bardzo wiedzą tak na bieżąco, co jest grane. W 2019 roku ewidentnie siły globalne zmówiły się, żeby zapoczątkować globalny zamordyzm polegający na zastraszeniu społeczeństwa tym, że został odkryty, wypuszczony, zaistniał, to zależy jak na to patrzeć. Oficjalna wersja na początku była, że po prostu pojawił się tak w zasadzie znikąd, gdzieś tam z Chin, jakiś śmiertelny wirus. Prawda była taka, bardzo szybko żeśmy się przekonali, że no jego śmiertelność jest oczywiście dużo poniżej przeciętnej sezonowej grypy. Tym niemniej w tej ogólnoświatowej histerii, która nastąpiła potem, histerii, która została znakomicie skoordynowana przez Światową Organizację Zdrowia, WHO, a której oczywiście ktoś też musiał dostarczać scenariusz postępowania. Nagle wszystkie kraje, wszystkie rządy krajów, bez względu na ich orientację polityczną, zaczęły wprowadzać te same obostrzenia, które teoretycznie były wprowadzane w imię walki z pandemią. Natomiast prawda jest taka, że zostały wprowadzone po to, żeby ograniczać swobody obywatelskie ludzi na całym świecie. Początkowo ta akcja była dosyć dobrze skoordynowana. Rzeczywiście wszystkie rządy, tak jak powiedziałem, bez względu na swoje przekonania i jakieś sympatie ideologiczne, postępowały dokładnie w ten sam sposób, co jest dla mnie oczywiste, że musiały czerpać swoje rozporządzenia z jednego źródła. Tą agencją rozprowadzającą te informacje czy polecenia, zalecenia było WHO, natomiast no, jest oczywiste, że ktoś za tym jeszcze dalej, głębiej schowany w cieniu stał. Tutaj możemy się domyślać, czy to jest grupa Bilderberga, czy to są Rothschildowie, czy to jest jakaś inna kabała ogólnoświatowa. To kiedyś być może wyjdzie na jaw, może nigdy nie wyjść na jaw. W każdym razie było oczywiste, że było to centralnie zorganizowane postępowanie, które zostało wprowadzone na poziomie każdego kraju. Te obostrzenia w postaci ograniczeń ruchów, kwarantan domowych, później z czasem obowiązków testowania się z byle powodu na obecność czy nieobecność tego dosyć enigmatycznego wirusa, który bardzo szybko okazało się, że mimo to, że statystyka jest szalenie napompowana, bo jest napompowana w ten sposób, że jakakolwiek śmierć z jakiegokolwiek powodu, li tylko przy obecności tego wirusa, czyli na przykład można było zginąć w wypadku samochodowym, ale jednocześnie w czasie autopsji odkrywano, że ktoś ma wirusa COVID-19. Ta śmierć była wtedy kwalifikowana natychmiast jako śmierć z powodu COVID-19, co oczywiście diametralnie zmieniło ilość statystyczną zgonów spowodowanych tym wirusem. Ja powiem coś takiego, powiem i będę się tego trzymał do końca, że na świecie nikt, ani jedna osoba nie zmarła z powodu COVID-19. Wszystkie osoby, które zmarły, zmarły ze względu na albo istniejące już jakieś choroby, które zostały prawdopodobnie wyolbrzymione przy pomocy tego wirusa, bądź zupełnie z innych powodów. Jest to jedno z największych łgarstw XXI wieku, które nam się wciska, że ktokolwiek zmarł na COVID-19. Natomiast ogromna ilość ludzi została zamordowanych, i to trzeba nazwać rzeczy po imieniu, z powodu, czy w trakcie tak zwanego leczenia COVID-19. Wszyscy doskonale wiemy o tym, że osoby, które zostały podłączone pod respiratory, większość z nich nie wychodziła żywa ze szpitala. Jest domniemanie, że respiratory rozsadzają płuca w takich sytuacjach, kiedy się ma COVID. Mogę Państwu powiedzieć autorytatywnie, bo sam przeszedłem tą chorobę, przeszedłem ją bardzo ciężko. Rzeczywiście u niektórych występuje ogromny problem z oddychaniem. Wyobrażam sobie, co by było, gdyby mnie podłączono do respiratora w momencie, kiedy nie mogłem we własnym zakresie wziąć oddechu głębokiego. Sądzę, że moje płuca też zostałyby rozerwane. No na szczęście udało mi się uniknąć wizyty w szpitalu i po prostu zażyć lekarstwa, które są powszechnie dostępne, co jest oczywiście kolejnym przykładem na to, że mamy do czynienia z jakimś zorganizowanym ludobójstwem tak naprawdę, bo te lekarstwa powszechnie dostępne uratowałyby życie milionom ludzi, tylko że lekarstwa te są, no może nie wręcz zabraniane, ale są odradzane przez wszelkie organizacje medyczne i lekarze, którzy zastanawiają się nad tym, czy je przypisać, czy nie, często są straszeni tym, że zostaną im odebrane licencje medyczne. Także no, lekarstwa istnieją, są blokowane. Teraz całe leczenie na początku polegało na podłączaniu ludzi do respiratorów, gdzie masowo umierali z tego powodu i mam nadzieję, że ktoś gdzieś zgłosi to do jakiejś prokuratury i ci odpowiedzialni rzeczywiście staną przed sądem, a potem, mam nadzieję, pod ścianą do rozwałki. Natomiast teraz ten cały jakby siła nacisku została skierowana na szczepionki. Szczepionki, które mają niby być tym panaceum na wirusa COVID-19. Oczywiście już sam pomysł wyprodukowania szczepionki w ciągu pół roku bez żadnych dogłębnych badań długoterminowych nad jej skutkami ubocznymi i tak dalej, jest w ogóle absurdalny. Trochę tutaj zaczął się ten globalistyczny plan walić, dlatego, bo nikt nie przewidywał, że pójdzie im tak dobrze i tak szybko. W związku z tym stali się troszeczkę niewolnikami własnego sukcesu. Stając się niewolnikami sukcesu, nie mieli przygotowanych kolejnych ruchów i w którymś momencie, nie wiem, czy Państwo zauważyli, to właśnie z wprowadzeniem szczepionek zaczęły się takie dosyć absurdalne sytuacje, gdzie wiele krajów zaczęło jakby organizować tą całą sytuację, kierować tą całą sytuacją we własnym zakresie, często w sposób sprzeczny z innymi krajami. To było bardzo dobrze widać w przypadku podróży międzynarodowych. Tutaj była kwarantanna, tam nie było, tutaj trzeba było się testować. Tutaj to słowem zaczął się totalny chaos, no, głównie dlatego, że skończył się ten scenariusz, który był od góry zsyłany do wszystkich poszczególnych wykonawców, administratorów tak naprawdę tych poszczególnych krajów. I obecnie jesteśmy w sytuacji takiej, gdzie mamy szereg szczepionek, które zostały wepchnięte na rynek w biegu, w pewnym sensie ze względu na działalność byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Trumpa, który postanowił te szczepionki jak najszybciej wprowadzić na rynek. Tutaj oczywiście możemy debatować na temat tego, jakie były temu powody. Ludzie przychylni Trumpowi mówią, że to był znakomity taktyczny ruch polegający na tym, żeby wymusić jakby zachowanie przeciwnika i postawić go w sytuacji takiej, gdzie te szczepionki już są i coś trzeba teraz natychmiast z nimi zrobić. A inni twierdzą, że może był bardziej wyrachowany w tym. Nie wiem, to nie jest tak istotne. Istotne jest to, że mamy w tej chwili dostępnych szereg szczepionek, które niektóre na zasadzie potrzeby nagłej, niektóre w zasadzie bardziej permanentnej zostały zaakceptowane przez rządy różnych krajów. I zaczęła się niesamowita kampania reklamowa, szczerze mówiąc, która przerodziła się już teraz w nagonkę na przekonywanie ludzi o słuszności zaszczepienia się. Od takich dobrotliwych rad rejonowego lekarza do praktycznie gróźb wywalenia z pracy. Te zachęty były różnego rodzaju. Zaczęło się właśnie na zasadzie takiej dosyć miłej, przyjaznej, że wreszcie jest ta szczepionka, warto by się zaszczepić. Później zaczęły się różnego rodzaju reperkusje dla tych niezaszczepionych. W międzyczasie próbowano też tych niezaszczepionych przekupić. W innych Stanach, w Stanach Zjednoczonych wymyślono sobie specyficzne loterie, gdzie można było wygrać $1 000 000 nawet, jeżeli ktoś się zaszczepi. No w Polsce zdaje się można było wygrać elektryczną hulajnogę. Co kraj to obyczaj. Tym niemniej nigdzie tak naprawdę nie odbywała się na żadnym poziomie oficjalnym przynajmniej merytoryczna dyskusja na temat właściwości i wartości tych szczepionek. I teraz po już powiedzmy sobie no, pół roku co najmniej dosyć intensywnego aplikowania, jakby nie było tego eksperymentalnego preparatu, okazało się, czy okazuje się nadal, bo te fakty wychodzą nadal, że no to nie jest tak różowo, jak przedstawiają Państwu to media. W pierwszym rzędzie no wszyscy wiemy, że te preparaty nie zostały poddane typowym badaniom klinicznym, którym tego typu preparaty powinny być poddawane, szczególnie jeżeli chodzi o długodystansowe skutki uboczne. Tym niemniej już w obrębie 6 miesięcy niezależni lekarze, ci, którzy nie żyją z grantów ogromnej farmy, tych firm farmaceutycznych, tylko no starają się być niezależni i w związku z tym szczerzy i prawdomówni, ci lekarze już stwierdzili, że są bardzo niepożądane skutki uboczne, polegające między innymi oczywiście na wzroście zachorowań czy przypadków raka szyjki macicy, są również sprawy związane z płodnością u młodych ludzi, u nastolatków, którzy generalnie statystycznie w ogóle stanowią jakby zerową grupę zagrożenia. Tym niemniej jacyś niepoczytalni wręcz rodzice moim zdaniem takie dzieci namawiają na szczepionki, zaciągają do lekarza. U tych dzieci z kolei stwierdzono niesamowity wzrost zapalenia mięśnia sercowego. I tak, ja nie chcę tutaj prowadzić, ja nie jestem lekarzem, od razu z góry uprzedzam. Ja po prostu chciałbym, żeby Państwo sami zadali sobie trochę trudu i posłuchali wypowiedzi lekarzy, bo warto. Oni się nie pojawiają w telewizorze, proszę Państwa. W telewizorze macie taką propagandową papkę, którą zawsze od lat was karmiono i mam nadzieję, że większość moich słuchaczy telewizji nie ogląda, bo to jednak wypłukuje rozum zupełnie. Także tych ludzi znajdziecie sobie na internecie. Frontline Doctors na przykład jest jedną z takich organizacji, która tłumaczy, jak to jest. W każdym razie wiemy na pewno, że te szczepionki nie zostały przetestowane prawidłowo zgodnie z konwencjami obowiązującymi w świecie medycznym. Wiemy o tym, że już są skutki uboczne, w wielu wypadkach śmiertelne, a system zgłaszania tego no, nie jest taki łatwy i jest co prawda tego rodzaju wehikuł, który jest używany, się nazywa Versa w Stanach Zjednoczonych. No, jest to dobrowolny system zgłaszania skutków ubocznych, w związku z tym podobno obejmuje około 1% w ogóle zaistniałych przypadków. I również trzeba wziąć pod uwagę, że nie wszyscy lekarze z przyczyn ideologicznych chcą wskazać palcem na tą szczepionkę jako powód śmierci. Teraz w ogóle żyjemy w jakimś tak absurdalnym świecie, że sprawy ideologiczne są bardziej istotne od spraw medycznych. Bo jeżeli ja biorę jakieś lekarstwo, no to biorę je dlatego, bo mi ma pomóc w jakiś sposób, a nie dlatego, że ma pomóc jakby przeforsować punkt ideologiczny widzenia, nie wiem, moich polityków, których ja wybrałem. A do tego to się sprowadza. Także wiemy, że nie zostały przetestowane, wiemy o ogromnych negatywnych skutkach ubocznych, również śmiertelnych. Nie wiemy, jaka będzie długodystansowa reakcja na te szczepionki, aczkolwiek no, wszelkiego rodzaju opinie, które słuchałem, znowuż lekarzy, nie kogoś nawiedzonego, który tam sobie coś ględzi i tak naprawdę nie ma żadnych podstaw naukowych, ale lekarzy, którzy mają wiele tytułów naukowych za swoim nazwiskiem, którzy mówią, że to jest tykająca bomba. To jest tylko kwestia czasu, kiedy dopiero zaczniemy czuć jakieś skutki uboczne z tym związane. Także biorąc to wszystko razem do kupy, do tego nacisk społeczny, znaczy nie tyle społeczny, co początkowo nacisk organizacji, nacisk agencji rządowych, które również zaczęły skłócać społeczeństwo przeciwko sobie w bardzo zgrabny sposób, między innymi używając właśnie takich, powiedzmy, celebrytów jak pani Janda, powoduje, że bardzo duża ilość osób się zaszczepiła. Dla mnie jest to żałosne, jest to przerażające tak naprawdę, bo no powiem Państwu na przykładzie takim. Mój znajomy miał w zeszły weekend taką małą imprezę, na którą zaprosił swoich znajomych, mniej więcej 10 osób. Z tych 10 osób, kiedy oczywiście rozmowa zeszła na temat szczepionek, to temat codziennych rozmów, z tych 10 osób okazało się, że 8 jest zaszczepionych. Z tych 8 osób powód, który został podany zaszczepienia, Bez żadnego przymusu, to w takim luźnej, towarzyskiej atmosferze po paru drinkach, podejrzewam. In vino veritas. Powód tych zaszczepionych 8 osób nie miał nic wspólnego absolutnie z powodami medycznymi. Jedna osoba chciała wolności w podróżowaniu, inna nie chciała mieć problemów w pracy, trzecia uległa presji środowiska, w którym mieszka. Jest to dla mnie przerażające, bo my zaczynamy podejmować na skalę zresztą masową, podejrzewam, to jest tylko taki drobny przykład, zaczynamy podejmować decyzje dotyczące naszego zdrowia, decyzje medyczne na podstawie presji środowiska albo jakichś powodów, które zupełnie nie mają wspólnego z naszym zdrowiem psychicznym, znaczy fizycznym. Może psychicznym tak, bo jeżeli ktoś bardzo chce podróżować, no proszę bardzo. Problem tylko zaczyna się robić wtedy, kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że nas po prostu oszwarcowano, oszukano nas w biały dzień, dlatego, bo ta szczepionka, która miała być tym złotym paszportem do przyszłości, okazuje się, tym złotym paszportem wcale nie jest. To, że ktoś jest zaszczepiony, wcale nie znaczy, że może podróżować gdzieś. Musi nadal testować się przed i po podróży. Być może będzie też w niektórych sytuacjach obowiązek kwarantanny. Osoby zaszczepione, które przez jakiś czas nie musiały nosić maseczek, nagle muszą nosić maseczki, bo doktor Fauci, amerykański guru w sprawie COVID-19, tak sobie, akurat taki miał kaprys. To wszystko nie trzyma się kupy, to wszystko jest dla zwykłego zewnętrznego obserwatora po prostu jednym teatrem absurdu. Ukłon w stronę pani Krysi. W każdym razie w tym teatrze absurdu niestety właśnie mamy aktorów pokroju pani Jandy, którzy szczerze mówiąc już dawno zaprzedali duszę diabłu, to nie ma wątpliwości. Pani Krysia zawsze chciała być jakąś taką osobą bardziej, no nie wiem, rozpoznawalną, więc pamiętam ją z okresu Solidarności, kiedy ona zapoczątkowała ruch tak zwanej wewnętrznej imigracji. No okej, bardzo fajnie, w tej wewnętrznej imigracji siedziła, paliła, pamiętam, jednego papierosa za drugim i opowiadała, jak ona się strasznie wewnętrznie wyimigrowała, nadal korzystając ze wszystkich przywilejów tak naprawdę życia w ówczesnej Polsce Ludowej. A teraz pani Krystyna znowuż jest oburzona wszystkim, co się wokół niej dzieje. No ale ta pani jest oburzona, tak jak powiedziałem, jest pełna złości na życie już od dawna, chyba od urodzenia. Była oburzona różnego rodzaju kolejami politycznymi Polski i co się okazało, że mimo wszystko nie wyjechała, nadal siedzi w tej okropnej Polsce z tymi okropnymi Polakami, których tak nienawidzi. No a teraz ma jeszcze jeden powód, żeby nienawidzić tych Polaków, bo są niezaszczepieni. A pani Krystyno, jest pani na pewno unikalną aktorką, zgadzam się Na pewno nie tuzinkową aktorką. Jako człowiek jest pani wrakiem człowieka. Współczuję pani osobiście, nie dam pani absolutnie żadnego powodu do tego, żeby pani mnie skarżyła, bo wiem, że pani lubi takie numery. Ja nie powiem tutaj oficjalnie nic takiego, co by zasługiwało na jakiś pozew sądowy. Pan Bóg panią rozliczy z tego, co pani robi. Ja wiem, to, że pani nie wierzy w Pana Boga, to jeszcze nie ma nic <laughs> do tego. Pan Bóg panią rozliczy. I bardzo dobrze. To, co ludzie w międzyczasie o pani myślą, czy mówią, też bardzo dobrze. Pani prawdopodobnie zaprzedała duszę diabłu i no jeżeli pani jest z tym dobrze, a wątpię, bo jest pani zawsze osobą złą na wszystko, no to jest to pani wybór. Ostatnie pani zagranie jest naprawdę już apogeum absurdu i może jednak pani powinna się jednak wynieść na tą emigrację gdzieś, ja nie wiem, może na bezludną wyspę. W sumie wszystkim by to pewno pozwoliło trochę lżej oddychać, no pani by nie musiała być na co dzień z tymi niezaszczepionymi, którzy tak naprawdę są tym ogromnym zagrożeniem świata. Nie wiem, czy pani zdaje sobie sprawę, że po pierwsze osoby zaszczepione tak samo potencjalnie są biernymi nosicielami tego strasznego wirusa o śmiertelności 0,001. Również chorują na tego wirusa i to zdaje się z dużo poważniejszymi konsekwencjami niż ci niezaszczepieni. Osoby niezaszczepione, które przeszły tego wirusa, tak jak ja, mają antyciała, które no generalnie chronią nas już do końca życia z tego, co czytam. Także no, nie życzę oczywiście pani niczego złego, no ale może się pani przejść na jakieś te oddziały zakaźne i zobaczyć, bo z tego, co statystyki podają, ponad połowa ludzi na tych wydziałach zakaźnych chorujących na COVID są osoby zaszczepione. Ja rozumiem, że inteligencja niekoniecznie jest wymogiem sine qua non, jak to się mówi, bycia artystą, a aktorem w szczególności, bo szczerze mówiąc, wielką inteligencją pani się nie wykazała w tych swoich wypowiedziach publicznych, ale nie oczekuję również tego, żeby pani je w jakiś sposób odwołała. Natomiast mam nadzieję, że dla wszystkich nas, pozostałych normalnych ludzi rzeczowo, racjonalnie myślących, jest to tylko kolejny kuriozalny przykład na to, jak ideologia może zniszczyć racjonalne rozumowanie. Gorąco zapraszam do racjonalnego rozumowania, do podejmowania decyzji na podstawie faktów. Zawsze mówię, że nie wymagam od moich słuchaczy, żeby wierzyli mnie. Jeżeli uważacie, że to, co mówię, jest z wątpliwej jakości w sensie prawdy, bardzo proszę, sprawdźcie. Ja się powołuję na źródła, czasami je przedstawiam na ekranie, czasami nie.
W tym momencie informacji na temat szczepionek ogólnie jest taka ilość, że naprawdę wystarczy po prostu odpalić sobie Google i poszukać samemu. Natomiast no, nie radzę odpalać telewizora, bo to się może zawsze skończyć po prostu kolejną dawką propagandy. Nie będę przedłużał dzisiejszej rozmowy, bo tak naprawdę będę powtarzał to samo. Na pewno parę wątków jeszcze warto by było tu i ówdzie poszerzyć może. W każdym razie, kochani Państwo, uzmysłówmy sobie jedną rzecz. W wypadku pandemii trupy leżą na ulicy i służby nie są w stanie ich pozbierać. A to, co się teraz dzieje, jest jedną wielką operacją psychologiczną na globalną skalę przy wykorzystaniu zmodyfikowanego genetycznie wirusa prawdopodobnie w laboratorium Wuhan. Nie ma absolutnie żadnego powiększonego zagrożenia zdrowotnego z powodu tego wirusa niż jakiegokolwiek innego wirusa, których jest setki tysięcy na świecie. Jeszcze raz powiem, będę to powtarzał do śmierci, a nie śmierci z powodu wirusa, bo w to jest po prostu niemożliwe. Natomiast do naturalnej śmierci będę powtarzał, że nikt na świecie nie umarł tylko i wyłącznie z powodu COVID-19. To jest propaganda strachu, która jest naprawdę na najwyższych obrotach w tej chwili promowana przez tych, w których interesie jest to, żebyście się nawzajem kłócili, nienawidzili i żebyście oddawali coraz więcej władzy w ręce tych niezaspokojonych tą żądzą władzy polityków. Przestańcie się bać. Nie macie się czego bać. To jest takie strachy na lachy, które szczerze mówiąc małe dzieci powinny się bać. My jako osoby dorosłe powinniśmy analitycznie to wszystko sobie przeanalizować, zorientować się, o co tak naprawdę chodzi, i zrozumieć, że jesteśmy rozgrywani. Jesteśmy rozgrywani jako społeczeństwo. Ten cel ostateczny to jest rząd globalny, oczywiście z globalną religią, globalnym obrotem finansowym i tak dalej, i nami w roli takich mrówek robotnic, które będą no, jakoś ten świat utrzymywały przy życiu. A jeżeli taka wizja życia Państwu odpowiada, no to proszę bardzo, nie wiem, testujcie się, szczepcie się, donoście na siebie, obrażajcie się na siebie, wymagajcie szczepionek na swoich urodzinach czy weselach, Gracie idealnie w ręce tych wszystkich globalistów, tych bandziorów tak naprawdę, którzy w tej chwili dopuszczają się ludobójstwa na skalę światową. Albo bądźcie rozsądnymi ludźmi, bądźcie światłymi ludźmi, przestańcie oglądać telewizję, wyłączcie telewizję, włączcie myślenie, zacznijcie czytać ciekawe książki na ten temat i przekonacie się, że tak naprawdę to wszystko to jest taki teatr cieni nastawiony na zastraszenie ludzi. Dziękuję bardzo za uwagę. Wiem, że znowuż pewno parę tematów nie poruszyłem do końca, ale nie chcę przeciągać tych rozmów, bo wiemy, że nie wszyscy mamy czas, żeby siedzieć po pół godziny przed ekranem. Serdecznie dziękuję za uwagę, obiecuję poprawę i to, że kolejny podcast będzie już za tydzień. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Marcin Vogel prezentuje. Zapraszam na kolejne odcinki podcastu Marcin Vogel prezentuje.